Kim był Artur? Artur był idealistą i buntownikiem, który sprzeciwiał się złu świata i nie wyrażał aprobaty dla chaosu i zaniku wartości. Samotnie podejmował wysiłki, by naprawić świat. Jednak zapomniał o najważniejszym, o tym, że zmiany należy zacząć od samego siebie, a za formą musi iść idea. W mojej prywatnej opinii idealizm jest niedoścignioną wartością, którą wielu z nas w mniejszym bądź większym stopniu próbuje osiągnąć. Jednak wiąże się z tym wiele niebezpieczeństw.
Jestem Eleonora, matka Artura i żona Stomila. W moim życiu najważniejsza jest wolność. Walczyłam o nią całą swoją młodość i całe swoje życie. Uważam, że wolność jest naszym prawem, jak i przywilejem. Każdy człowiek zasługuje na wolność i nie powinien sobie jej odmawiać. Jednak za twarzą Eleonory kryje się też ja, Dominik. Podobnie jak ona uważam, że wolność jest bardzo ważnym aspektem naszego życia. Jednak musimy pamiętać, że wolność, która jest bez ograniczeń, może doprowadzić nas do kompletnej anarchii, która już nie jest tak samo pozytywnym zjawiskiem jak sama wolność.
Jestem Eugeniusz. Jestem konformistą. Uważam, że wytyczanie nowych ścieżek nie ma sensu. Wolę podążać tymi utartymi. Taki jest mój przepis na życie. Cześć, jestem Kuba. W przeciwieństwie do Eugeniusza podążam tylko i wyłącznie swoimi schematami. Jestem niezależny od innych osób.
Czytam, to wiem.
Czytam, to czuję.
Czytam, to rozumiem.